Zmieniając dlaczego ta informacja porusza większość zawieszoną policję, jakoby większość ofiar poniosła śmierć na skutek upadku z wąskich schodów prowadzących na rampę u wylotu tunelu na terenie imprezy. Straż oceniła, że nie ma na to dowodów. Powiedziała, że przyjmuje do wiadomości decyzję burmistrza Duisburga Adolfa Sauerlanda, który mimo zmasowanej krytyki nie chce podać się do dymisji. Mieszkańcy miasta, media i liczni politycy uważają go za winnego karygodnych zaniedbań w zakresie bezpieczeństwa uczestników Love Parade. Berlin, Maciej Wiśniewski, Polskie Radio.
Pentagon wszczął śledztwo w sprawie wycieku tajnych dokumentów dotyczących Afganistanu. Chodzi o dziewięćdziesiąt tysięcy akt opublikowanych przez portal WikiLeaks. To dokumenty z ostatnich sześciu lat operacji w Afganistanie. Są wśród nich meldunki żołnierzy, opisy poszczególnych akcji NATO, ale także wiele tajnych informacji operacyjnych. Rzecznik Pentagonu Josh Morell powiedział w amerykańskiej telewizji C B S, że celem śledztwa będzie między innymi ustalenie, czy w opublikowanych dokumentach znajdują się informacje, które mogą zagrozić amerykańskim żołnierzom. Ma ostrzegać Polaków przed zagrożeniami za granicą. Ministerstwo Spraw Zagranicznych uruchomiło internetowy system zgłaszania podróży. Na specjalnej stronie internetowej należy podać kraj, do którego się udajemy, numer naszego telefonu komórkowego, adres e-mailowy i PESEL. Po co to wszystko tłumaczy dyrektor Departamentu Konsularnego w M S Z Jarosław Czubiński.
W razie zagrożenia bezpieczeństwa konsul będzie kontaktować się z naszymi obywatelami, albo wysyłając w pakiecie ogólną informację S M S-em albo e-mailem.
Wow, pierwsza sztuka.
Do tej pory w przypadkach zagrożeń M S Z uruchamiało specjalną linię telefoniczną. W ten sposób rodziny osób przebywających za granicą przekazywały dane swoich bliskich, którym trzeba było
Których było brak danych totalnie. Zachęcałbym, żeby zostawiać jakikolwiek ślad, informacji i możliwość kontaktu.
wpisu w tak zwanym e-konsulacie można dokonać nie wcześniej niż trzydzieści dni przed datą planowanego wyjazdu. Możliwe jest także dokonywanie zmian i aktualizacja miejsca pobytu już w trakcie podróży. To jeszcze od nas ostrzeżenie dla tych, którzy wybierają się do Watykanu.
Oj, będzie się działo.
Muszą pamiętać o ubiorze dostosowanym do wymagań obowiązujących w Stolicy Apostolskiej. Krótkie spodnie i odsłonięte ramiona wykluczone.
Do niedawna wymagania te dotyczyły wyłącznie pielgrzymów pragnących wejść do Bazyliki Watykańskiej. Pilnujący wejścia strażnicy cofali osoby, których wygląd ich zdaniem nie licował z powagą miejsca. Mężczyzn w krótkich spodniach i kobiety z gołymi ramionami bądź w szortach. Obecnie nie sposób w takim stroju wejść też do watykańskiej apteki, otwartej praktycznie dla wszystkich, pod warunkiem jednak, że ma się licznych sklepów z dewocjonaliami, które oferują jednorazowe okrycia dostosowane do watykańskich standardów. Marek Lehnert, Polskie Radio, Rzym.
To był serwis Trójki.
Sport w Trójce, Krzysztof Łoniewski. Przed tygodniem piłkarze Lecha Poznań wywinęli Piechotów pod topora.
Mmm.
Byli blisko kompromitacji w meczu z Interem Baku, meczu drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów.
Co za zapach i smak.
Dziś mamy nadzieję obejrzeć innego Lecha, takiego, który postawi twarde warunki Sparcie Praga.
Ale malina.
Bo z nią mistrzowie Polski zagrają w rundzie trzeciej. Marcin Kikut jest sporym optymistą.
Na pewno boisko wykaże, czy będzie to zwycięstwo, czy będzie to remis, z którego będziemy zadowoleni, ale nastawiamy